Pobiednej e, moje korzenie e, siedemnaście lat temu się jakby znalazły e, i tutaj dom rodzinny zbudowaliśmy, drewniany. No generalnie zajmuję się ostatnimi laty, po wielu, wielu latach e, pracy w drewnie i z drewnem, e, zacząłem zajmować się jakby recyklingiem, upcyclingiem, czyli e, budowaniem, robieniem, tworzeniem czegoś z materiałów, które już miały swoje jedno czy dwa życia wcześniej. Zajmuję się wyszukiwaniem jakby różnych fajnych materiałów, a przede wszystkim drewna, gdzieś e, stare stodoły, e, stare obiekty, które są do rozbiórki, które można rozebrać. E, rozbieram, e, odzyskuję wszystko, co można e, z tego, z tego, z tego materiału. Nie tylko drewno, bo, bo również pokrycia dachowe, e, również jakieś wnętrzarskie rzeczy, które gdzieś tam się znajdują w tych starych obiektach, które gdzieś rozbieram. Ale generalnie moją pasją ostatnio od kilku lat stało się właśnie dawanie życia, drugiego życia materiałom. Krążę po, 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 po złomowiskach, krążę po, po, po okolicy i jeżeli mogę coś gdzieś kupić, coś gdzieś dostać, coś gdzieś odzyskać i, i żeby nadać temu drugie życie czy trzecie, to, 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 to jest właśnie to, co w tej chwili jakby stało się moją, moją pasją. Po wielu latach budowania z drewna świeżego materiału, które zostało niedawno ścięte, wysuszone, przygotowane, budowałem ponad dwadzieścia lat schody drewniane, łącząc je z różnymi innymi materiałami, ze stalą, ze szkłem. No jakby doszedłem do, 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 do pewnych jakby przemyśleń, że rzeczywiście tego materiału już na tyle ludzie wycięli, tyle wycięliśmy, że, że po prostu chyba pora, żeby zacząć to przetwarzać, nie? A dużo tego wyrzucamy, nie szanujemy i to się stało moim jakby takim, moją zajawką, moim czymś, co, co teraz jest moim, moim nowym życiem. No i warsztat, pracownia. E, oczywiście to nie jest jakby moje główne zajęcie, ale, ale zajęcie, które jakby przynosi mi radość.
No, oczywiście też żyję z tego po, poniekąd. No, jest to coś, coś niesamowitego. Stara belka, stare drewno, ten, ten, ten żyrandol ze starej centryfugi. Centryfuga to jest takie urządzenie do odwirowywania śmietany z mleka. No i generalnie wszystko, co, co gdzieś tam e, można, można, stary gwóźdź, no, stara rurka, stare śruby, które można połączyć ze sobą w fajne kompozycje. Jakby no, to jest, to jest tak, taką istotą teraz mojego, mojego życia, mojej pracy, mojej, mojej, mojego hobby. Można sobie przyjechać do mnie, jeżeli ktoś by chciał coś, coś nabyć, to u mnie tutaj w pracowni jest tam wystawka jakaś, zawsze, zawsze coś można znaleźć, coś można e, wypatrzeć i, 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 i ewentualnie jakby ktoś reflektował na te, na te moje wyroby, to, to, to zapraszam do siebie. E, Agroturystyka Teosiowo. Jest nam zawsze bardzo miło gościć ludzi. Do, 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 do każdego wyrobu, który jest, oferujemy dobre ciacho, dobrą kawę, rozmowy. To jest chyba takie, takie, takie fajne, że nie tylko coś sprzedać, ale jeszcze spotkać się z ludźmi, nie? Też jest taką naszą ideą. No i można przyjechać sobie właśnie tutaj u nas coś, coś znaleźć. A można coś, może coś wypatrzy ktoś z tych takich jeszcze nie, nieobrobionych rzeczy i, i możemy coś razem skomponować. No, powolutku tam się przymierzam do tego, żeby może jakieś warsztaty robić z, z młodymi ludźmi, ale to wszystko jakby chyba samo się ułoży.